Czegoś takiego jeszcze nie widzieliście. Zobaczcie, jaki kolorowy domek. I jeszcze sam dokładnie nie wiem, co to jest, ale będę dzisiaj to sprawdzał. A wy, widzowie, możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie ominął was żaden, żaden film. Zobaczcie, jest to mega kolorowy domek, ale widzowie, musicie zostawić łapkę w górę szybciej niż ja dobiegnę do tamtej dyni. Zróbmy wyścig, kto będzie szybszy, czy ja, czy wy? E, dobie- e, oczywiście dobiegający do tej dyni, a wy musicie zostawić w tym czasie łapkę w górę. Zobaczymy, kto będzie szybszy. Uwaga, trzy, dwa, jeden, startuję, a wy szybko zostawiajcie łapę w górę i uwaga, macie trzy, dwa, jeden. Jestem chyba szybszy. Jeśli udało wam się mnie wyprzedzić, napiszcie o tym w komentarzach, a ja wchodzę do tego domku. Patrzcie, jaki on jest kolorowy, nawet ma balkon kolorowy. Wow, wygląda fajnie. Wow, ej! Patrzcie, tu jest Welcome to Rainbow Home. Witam w rainbowowym, tęczowym domku. Ulala, no to nieźle. Słuchajcie, tutaj jednego jakiegoś bloku brakuje. Ale dosłownie wygląda ten domek całkiem ciekawie. Dziwną ma bryłę, ale będę musiał zajrzeć do środka, słuchajcie. W ogóle te bloki jakie kolorowe, patrzcie, zmieniają. Pyk, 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 cały czas zmieniają kolory. E, dobra, tutaj widzę jakąś kuchnię. Ej, ale ciekawe, kto tu mieszka. Dzisiaj się będziemy musieli dowiedzieć. Jestem mega, mega ciekaw. E, i tylko rozejrzyjmy się dookoła. Najpierw tutaj, bo tam widzę schody na górę. Ej, a to w ogóle się kręci, patrzcie. O, uruchomimy to, patrzcie, uruchomimy to sobie. Cyk, cyk, cyk. Niech to się kręci elegancko. Wow, jak szybko. Dobra, wchodzimy do pierwszego pomieszczenia. Zobaczcie. Tutaj jest, co to ma być? Kuch... łazienka... Rainbow Apple! Czajcie to? To są rainbowowe jabłuszka. Ej, może sobie jedno wezmę. O, a tu śmietnik, można wyrzucić, zepsuć rzeczy, okej. Tutaj jest jakiś mikser, czy tutaj coś jest w środku? Patrzcie, nawet mikrofalówka! Ostro, patrzcie, tutaj można rzeczy sobie wyprać. Super, patrzcie, nawet można uruchomić radyjko. O, o, wyłączam, jak to wyłączyć? O, udało mi się. Toster! Ej, tu można chlebek sobie podtostować. Dobra, tu widzę w lodówce tylko rainbowowe jakiś kurczak. Ostro. Wiecie, że jak kurczaka się wrzuci do tego mikrofalówki, to on będzie się piekł? Ostro. Dobra, e, okej, tutaj wszystko. Dobra, ale mamy więcej, zobaczcie, jakich e, ładny stolik, kolorowy, oczywiście rainbowowy, tęczowy. E, ja już mam pewne podejrzenie, kto tu by mi mógł mieszkać, ale wy możecie też dać znać. Ty, patrzcie, normalnie ma kom- mają kominek. Wow, tutaj w tym domku. Ej, super, wygląda to kozacko. Tutaj zobaczcie, nawet jest e, sofa, e, strefa chilloutu, można sobie telewizorek odpalić, proszę bardzo. Ej, fajnie tu, naprawdę. E, Okej, a tu drzwi jakieś, wow, jakie otwi- otwierane. Dobra, a z tej strony, co my tu mamy?
Patrzcie, łazienkę! O nie! Patrzcie, można uruchomić wodę, czy nie? Nie, nie można. Dobra, ale tutaj uruchomi się. Ło, leci! Ty, tutaj jest jakieś, jakieś umywalki są, co jest grane? Odpalam. Nie, nie działa. Tu kibelek, patrzcie, nawet e, mamy papier toaletowy. Dobra, ale teraz najlepiej by było wejść na górę, bo słuchajcie, widzę, że ten pomieszczenie się już skończyło. Wow, o, e, żeby mi tylko to nie trafiło. Okej, wchodzę na górę i widzicie to? Jacie, jak tu kolorowo, patrzcie, jakieś rury tam są. Ty, ile tu dyń! Jocie, patrzcie, jakie pokoje, zielony pokój. Oh my god, tam jest jakiś pomarańczowy, tu jest niebieski. O, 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 patrzcie, widziałem kogoś! Szybko, chować się, chować się, chować się. Widziałem tam kogoś, ktoś przebiegał. Dobra, schowam się może do tej szafy, co? Ej, dobra, w szafie będzie bezpiecznie. O, widziałem kogoś, o, o. Dobra, może lepiej na szafę, na szafę. Idzie tu, nie, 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 chowam się, chowam się. U, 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 u. Dobra, nie wejdę na górę. O, o, słuchajcie, widziałem tu kogoś. Czy to był jeden z Rainbow Friendsów? Słuchajcie, wow, użył tam jakichś drzwi, słuchajcie, wiem których. Dobra, u, u. On chyba sobie po... Nie, jest w kuchni! O, o, muzykę włączył, słyszycie to? O, o, jaka straszna ta muzyka, nie, trzeba ją wyłączyć, słuchajcie, bo jest za głośna. Dobra, um, nie wiem, muszę jakoś się zakraść? Może od... Poszedł sobie! Poszedł sobie, dobra, słuchajcie, ja szybko wyłączam te radio, bo jeszcze ktoś mi tu się zbiegnie. O, to jest domek Rainbow Friends, słuchajcie, jeszcze czegoś takiego nie widziałem. Dokładnie, gdzie oni mieszkają, skąd oni przyszli. Dobra, wyłączam radyjko, ale mam pomysł, słuchajcie, musimy się o nich dowiedzieć dużo, dużo więcej. Dlatego umieszczę tajne kamery, patrzcie na to. Cyk, pierwsza kamerka, mamy kuchnię. Słuchajcie, będę musiał zajrzeć oczywiście w kuchni. Co oni kombinują? Może co jedzą się dowiemy. Dobra, e, tutaj mam też na głównym przejściu, słuchajcie, to będzie pod trójeczką. Dobra, e, nie, w łazience to nie będę obserwował, bo to takie, ble, nie, nie będę. Po prostu chcę się dowiedzieć jak najwięcej o nich, więc lepiej, żeby tutaj do łazienki to nie zaglądać, bo to, e, e, nie, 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 nigdy. <laughs> Dobra, ale słuchajcie, mamy przejście na górę i tutaj mamy e, czwóreczkę, zobaczcie. O, tak. Teraz to widać, pięknie, ładnie, dobra, e, wyjdziemy sobie stąd, kamerkę, e, czwóreczka, może tutaj piątkę damy, żeby tak widzieć każ- z każdego rogu, okej. Um, I słuchajcie, teraz w każdym z pokojów muszę to zrobić. Na przykład tutaj w zielonym, w zielonym postawimy sobie, o, na przykład tu, cyk. Okej, mamy to, mamy to pięknie, szósteczkę.
W niebieskim też bym z chęcią to zajrzał, co tutaj się dzieje. O, o, muszę złote jabłuszko zjeść, rainbowowe. Patrzcie, jestem cały najedzony, ile mam serduszek. Jestem niewidzialny i ile mam efektów. Wow, a to przez to, że po prostu głodny byłem. Dobra, słuchajcie, yy, postawimy sobie... Wow, jak ja skaczę wysoko. Wow, dobra, yy, mamy kolejny po... siódemkę, słuchajcie, okej. Siódemka jest git. Co jest? Yy, dawaj, yy, oddawaj mnie. <laughs> Siódemka. Yy, w tym musimy jeszcze postawić, słuchajcie. Wow, ty, jaka kamera, widzieliście to? Patrzcie. Ty, to jest kamera? Ósemka. Wow, <gasps> to taka z góry, zobaczcie, ją widać. Wow, ej, no nie, jeszcze takiej kamery nie widziałem chyba. Nie, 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 dobra, to słuchajcie, teraz jeszcze tylko ten pokój mi zostanie i teraz będę musiał się oddalić jak najdalej, słuchajcie, dziewiątka, to będę mógł wszystko obserwować, ale jeszcze chciałbym na zewnątrz zrobić, słuchajcie, na... Ej, przyniosło mnie na dół? Jak to możliwe? Dobra, nieważne, ale jeszcze bym na zewnątrz postawił, tak żeby, wiecie, widzieć wszystko ładnie. Na przykład tutaj postawimy na tym drzewku, żeby nikt nie widział tej kamery i pyk, i to będzie dziesiątka i zobaczcie, wszystko widzę. Teraz już jestem, e, powiem szczerze, że w dobrej jakby lokalizacji. Słuchajcie, oddalę się kawałeczek, schowam się na przykład na tych drzewach, tak żeby mnie nikt nie widział i by teraz tylko po prostu czekać, czekać, żeby ktoś, ktokolwiek przyszedł i będziemy wiedzieć, kto tu mieszka i co tutaj robi. Słuchajcie, w tamtym domku jest pierwszy z Rainbow Friendsów. Zaraz wszystko się o nich dowiemy, co oni tu kombinują, co robią i e, co u nich słychać. Patrzcie, leci Blue! Mamy go, mamy go, to jest Blue. Zobaczcie, jaki piękny niebieski kolorek ma. Słuchajcie, czekajcie, ja, czy ja mogę go zobaczyć na dziesiątej kamerze? Jest, patrzcie, widać go! O, to się dowiemy o nim jak najwięcej, słuchajcie, patrzcie, co on robi. Ty, czy on będzie brał siano? Patrzcie, schylił się i teraz co? Co więcej? Nic, nie widzę, ale dobra, słuchajcie, to teraz możemy przejść i zobaczyć go po prostu tutaj na żywo. Okej, nie przez kamerę. O, stoi tam. Wziął sobie sianko, okej. Wchodzi do domku. Dobra, to słuchajcie, teraz ja muszę wziąć chyba trójkę. Okej, i widzę go przy wejściu. Jest, wszedł, dobra. I co on... O nie! Poszedł od razu do kibelka! Czajcie to, patrzcie, pewnie za swoją jakąś yy, ważną sprawą. <laughs> No dobra, słuchajcie, ja nie będę go podglądał w kibelku, ale wy możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie ominął was żaden, żaden film. Oglądajcie do samego końca, ponieważ dowiecie się, co Rainbow Friends robią na moim świecie. I w sumie ja jestem mega, mega ciekaw. Słuchajcie, tutaj jest okno do łazienki, ale ja nie będę, tylko posłucham, co on robi. Czy woda leci? O!
O, słyszeliście to? Fu! Blue, co on wyprawia? Nie, takie rzeczy? O, ale to, no dobra, to, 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 ale aż tak głośno? Dobra, słuchajcie, weźmiemy na kamerkach, zobaczmy, czy on już wychodzi pod trójką, przy głównym holu, przy wejściu do budynku. Nie, on jeszcze nie wychodzi, ty, nie. No dobra, o nie, wyszedł, wyszedł, wyszedł. Dobra, widzę go, patrzcie, przeszedł, gdzie on idzie. Teraz? Czy on idzie do kuchni? Dobra, to słuchajcie, biorę kamerkę inną. E, teraz muszę wziąć chyba dwójkę. Okej, dwójeczka to jest od kuchni. Patrzcie, coś bierze. Coś robi. Włącza radio znowu. O Jezu, a ta muzyczka jest taka słaba. O nie, nie, nie. O, patrzcie, zmienił muzyczkę sobie. Teraz, o, widzicie, on w kuchni sobie słucha muzyczki i od razu będzie gotował. No nieźle, słuchajcie, to teraz ja mogę sobie zajrzeć... E, przez okno, zajrzyjmy, co on tu wyrabia. Będę coś widział więcej? Nie, no ja te radio wyrzucam, słuchajcie, wyłączyłem, okej, wyłączyłem radyjko i teraz po prostu wejdę sobie i yy, zobaczymy pod dwójeczką. Gdzie on jest? Nie widzę go. Dobra, widzowie, patrzcie, pod dwójką on tu stoi, jest, jest, patrzcie, ugotował se kurczaka, patrzcie, w piekarniku, ale gościu. Dobra, gdzie on wyszedł? Słuchajcie, muszę zerknąć. Dobra, idzie, o, przez te drzwi przeszedł. Dobra, a jedynka, okej, widzę go. Dobra, co on wyprawia? Usiadł, wow, co się z nim dzieje? Wow, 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 widzieliście to? Ja cię nie mogę, on się jakby... E, to takie rzeczy się dowiadujemy o Rainbow Friendsach, że on jak usiadł sobie na sofie, to nie wiem, jakoś głowa mu zniknęła, czy coś takiego. Wow, patrzcie, co on robi? Postawił obraz? Postawił obraz, tylko ciekawe, to jest ta świnia, królowa świnia. <laughs> No dobra, ale co on sobie telewizję ogląda po prostu? Ty, no kurczaka chyba zjadł już. I no powiem szczerze, że takie rzeczy to jeszcze nie widziałem. Kominek, o, ale tam nic nie ma w, przy tym kominku. Dobra, słuchajcie, dziesiątka to jest na zewnątrz. Jest, idzie, patrzcie, gdzie on tam, na, co on patrzy, na lampę? Po co mu lampa? Może jest za ciemno mu tutaj w tym domku, on by chciał zmian. Dobra, dziesiątka i co? Widzę go, czy nie? A, tutaj, dobra, poszedł sobie. Okej. On sobie ewidentnie, widzowie, poszedł. E, dobra, to ja, słuchajcie, wychodzę stąd, pyk. Okej, wychodzę z kamerki i teraz, słuchajcie, nie wiem, czy jakiś Rainbow Friends może tutaj przyjść, czy nie, ale poszukajmy, słuchajcie, zobaczmy, jaki obraz on postawił. Widzowie, widzowie, muszę to sprawdzić. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Wow, to jest jakaś księżniczka z, nie wiem, co to jest. To jest z jakimś obrazem świni z Minecrafta. To normalnie świnia tu zagląda. <laughs> No, takie rzeczy to jeszcze em, w Rainbowsowym domku nie, nie było, słuchajcie. Ale dobra, muszę się skryć, ponieważ... Patrzcie, zielony idzie! Okej, dobra, szybko chowam się, chowam się. Widzowie.
Muszę się schować za, yy, za tutaj, za swoją e, drzewem ulubionym i dziesiątkę biorę i zobaczcie, teraz będę widział zielonego. Gdzie on jest? Nie widzę go. Nie ma go przed wejściem głównym budynku? Nie, idzie, idzie, idzie. Dobra, patrzcie, idzie zielony Rainbow Friends. I tylko dokąd on teraz zmierza? Oto jest pytanie. Dobra, idzie, słuchajcie, do głównego wejścia, czyli trójka. Dobra, i co teraz? Nie widzę go, nigdzie go nie ma. Ej, czy to jest podpucha? On jest na zewnątrz? Jest na zewnątrz! Dobra, wszedł, dobra, zmieniamy kamerę na trójeczkę. I co on robi? Teraz ten idzie na górę? Okej, patrzcie. Wskakuje na samą górę. Dobra, czyli muszę już czwóreczkę klikać. Widzę go. Jest tutaj. Wow. Ty, czy on w tym momencie patrzy sobie na krajobraz tam za oknem? Nie wiem, tego ja nie wiem, widzowie. Wow, wyciągnął obrazy. Słuchajcie, czy on będzie coś tutaj robił? Wow, postawił obraz i taki sam, jak na dole, a ten jest trochę inny. Słuchajcie, czy ja pod piątką zobaczę, jaki to jest obraz? Nie, pod, chyba pod... Ty, on mnóstwo obrazów wstawia! Wow, ej, sporo. Patrzcie, tutaj jakąś karatekę jakiegoś. Dobra, pod czwórką chyba będę więcej widział. Kościotrupy jakieś. Kolejny, skopiował ten sam obraz, który jest po lewej stronie. Jocie, o, tutaj mamy jakiegoś Tekkena walczących, słuchajcie, ze sobą. No, to ładnie. Patrzcie, pająki dziwne. Okej, podskakuje, hop, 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 hop. No i co? Dokąd on teraz zmierza? <gasps> Patrzcie, do zielonego pokoju, słuchajcie, szóstka, to jest szóstka, to jest zielony pokój. Nie, o, wyszedł sobie. Ty, czy on to zmienia pokój? Yy, nie. Dobra, wszedł do zielonego pokoju, słuchajcie, co on teraz będzie tutaj wyrabiał? Może, czy nie wiem, czy on... <gasps> Patrzcie, on chyba się chce przebrać. Zobaczy, ubranka sobie zagląda w, w szafie elegancko. O nie, dobra, słuchajcie, ja może lepiej e, bym po prostu jakoś stąd y, wyszedł i może poobserwuję go, słuchajcie, na, y, w realu. Dobra, pójdziemy zobaczyć, czy on w coś się zamienił i bo jestem mega ciekaw, co oni tutaj wyprawiają. Dobra, to na górę, słuchajcie, zobaczmy, co ten zielony tam wyprawił, słuchajcie, w tym swoim pokoju. Oh my goodness. Dobra, y, jest tutaj, patrzcie, te obrazy, które widzieliśmy. Słyszeliście to? On coś zrobił. O, o, nie chcę tam zaglądać, bo się mega boję. O, o, co to jest? Patrzcie, jakiś stwór! O, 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 mamy problem. Zobaczcie, w co zamienił się Green. Jakiegoś monstrum. Ty, jaki on jest ogromny! O, o, patrzcie, co on robi. Rozwala szyby. <gasps> Jaki to jest potwór! Ej, takiego czegoś jeszcze nie widziałem. Dobra, zeskoczył. Wow, jaki on jest ogromny. To jest jakiś renifer normalnie, ty, chodzący. Jakie dziwadło.
Wow! Nigdy jeszcze czegoś takiego nie widziałem, że Rainbow Friendsy zamieniały się w jakiś monstrum. Kurczę, normalnie to jest dziwadło, dziwa-, mega, mega dziwaczne, ale okej, nie ma problemu. Widzowie, został nam tylko Orange, Musi, muszę go odnaleźć, słuchajcie, tylko nie wiem, gdzie go szukać. E, czy on poszedł w tą stronę, czy w tamtą? E, tego, o, jest, patrzcie, widzę go. Przychodzi z miasta, idzie z miasta. Dobra, ja się może po prostu schowam, słuchajcie, za tym swoim drzewkiem, na którym byłem najbardziej bezpieczny. Okej, dobra, jestem za tym drzewkiem. I teraz, słuchajcie, zobaczmy pod e, dziesiątką. Tak, pod dziesiątką to było, okej. Ja tam jestem, widzicie mnie? O! Ej, on się mega blisko mnie za- zauważył mnie. Ej, czy on coś tam robi? Ej, coś tam robi, patrzcie, pod spodem widzę, że... E, ej. On naprawdę tam chyba coś ogarnia. Patrzcie, ja głową jeszcze ruszam. Wow, wow, patrzcie, on jest blisko mnie i mnie nie widzi. Okej, ale co on tam kombinuje? Dobra, coś chyba wsadził. Skrzynkę? Słyszałem chyba skrzynkę. No dobra, ym, w takim razie może lepiej po prostu wyjdę stąd i zobaczmy, co on tam ukrył. Dobra, okej. O, o, co się stało? Ej, co się stało? Ej, o, jestem. Skrzynkę, słyszeliście skrzyneczkę? Ja słyszałem. Dobra, poszedł. On sobie poszedł. Wiecie co? Ja chcę zerknąć, co tutaj jest. No koniecznie. Patrzcie, skrzy... <gasps> Ile itemsów! Patrzcie! Zegarek. To jest Gold Apple Watch. Czajcie to złoty zegarek? Yy, skąd on takie rzeczy ma? Sony Xperia. Yy, tutaj mamy Apple Watch. Co jest? Ile złota? Kontroler ze złota? Do P S cztery i tutaj mamy jeszcze jakąś dziwną, dziwny telefon. Yy, I te złote. Dobra, słuchajcie, on zawinął chyba jakieś itemy normalnie. Ty, dobra, to ja sobie to schowam i tutaj coś takiego, nie wiem co to jest, to jakaś silina, Gold Wire? Ej, sprawdźmy to, czy to działa? Nie, nie działa, dobra, chowam i dobra, to tak, teraz muszę zobaczyć po prostu na kamerce, co on wyprawia, słuchajcie, czy on jest pod trójką? Nie widzę go, czy on gdzieś poszedł, pod trójeczką? Nie ma. Okej, pod dwójką, muszę go odnaleźć, w kuchni też go nie ma. Dobra, a pod jedynką też nie widać, pod czwórką, mm, na górze też go nie ma w głównym holu, pod szóstką, w zielonym pokoju nie ma. Siódemka, siódemka to jest żółty, ósemka, okej, to jest ta kamera z góry i dziewiątka. W dziewiątce, w żadnym, słuchajcie, tutaj go nie ma, a nie wiem, pod dziesiątką, co to jest na zewnątrz może? Jest, patrzcie, widziałem go. Widziałem gościa, normalnie, dobra. I co on tu wyprawia, słuchajcie? Widzę, że stoi przy tym snopku siana. Wow!
Co to jest? Ej, Orange coś odpalił. Patrzcie, jakie zdjęcie. O, o. E, Kamilosław to chyba namalował. I to, ej, czy on się nazywa Kamilosław? <laughs> Co jest? Patrzcie, to jest blues o Rainbow Friendsów. Jakie straszne, dziwne. Dobra, słuchajcie, ja może sobie po prostu wyjdę i zobaczmy e, inną kamerkę, może piąteczkę. Ej, coś jest grane, coś ze mną. E, piątka nie. Słuchajcie, może trójka. Jest, jest Orange, patrzcie, pod trójką. Widzę, że on tutaj chodzi, coś kombinuje. Yy, co on tam wyrabia? Patrzcie, czy jakiś kolejny obraz będzie tam rysował? Słuchajcie, on udos- udoskonala jakby po prostu cały tutaj budynek. Yy, chce zrobić jakieś malowidła. Taki sam rysunek, tylko że mniejszy. A tam kolejny jakiś inny, tylko będę musiał zajrzeć, słuchajcie, wejść do środka. Yy, wow, okej. Nie widzę. O, tam jest kolejny, poszedł na górę, ale tam jest jakiś rysunek. Słuchajcie, może ja po prostu wejdę sobie e, do e, pomieszczenia i zerknę oczywiście wszystko e, jakby na żywo. Okej, co jest grane? Ej, halo! E, ej, jakbym w drzewie po prostu był, utk- utknął, nie? No dobra, wbijam tutaj do tego pokoiku, widzę, że są schody. Okej, skitram się tu. Ej, tu są ukryte jakieś rysunki pod schodami, ty. Dobra, e, i chyba piątka. Piątka to będzie git. <gasps> Patrzcie, jaki rysunek! Rainbow Friends. I to jest pomarańczowy, niebieski i zielony. Wow, a szóstka? Dobra, pod szóstką nic nie ma. Siódemka. E, e, dziewiątka. Pod dziewiątką chyba coś odpalił. Nie, nic. Ósemka. Pod ósemką też coś. Jest, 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 patrzcie. Jest kolejny rysunek. Widzę, oni coś kombinowali. To są jakieś zdjęcia, słuchajcie, z ich akcji. Nie wiem, dobra. Jak widzicie, naprawdę mamy już jakieś dowody na to, co oni tu kombinują. Dobra, muszę stąd wyjść. Okej, chcę stąd wyjść, halo, co jest grane? Nie mogę nic zrobić? Ej, jakieś zbagowane te kamery są mega. Wow, ale rysunek. Co? O, o. Dobra, chyba on już wszystko ogarnął. Ja jestem na górze. Chcę zobaczyć y, dokładnie te rysunki, tylko żeby on mnie, ten orange, nie widział. O, o, a to jest blue, który wychodzi z jakichś drzwi. Nie, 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 nie. A tam mamy też blue. O, o, słuchajcie, te Rainbow Friends zaczynają robić się coraz bardziej dziwne. Uciekam stąd, widzowie. A wy musicie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Jak widzieliście, e, podejrzeliśmy ich sekrety, oczywiście w ich domku Rainbowsowym. E, więc oczywiście zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie ominął was żaden, żaden film. I jak widzicie, Rainbow Friends robią mega, mega dziwne rzeczy. I to by było na tyle. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem. Zapraszam również na mój drugi kanał matruner kropka p l Games, bo tam codziennie pojawiają się odcineczki i ten odcinek się właśnie kończy. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji. Widzimy się e, już jutro. Do zobaczenia. Pa, pa!